Hej! Dzisiaj odcinek przy tej naszej kozince, czyli naszym domowym kominku. Powiemy sobie o kosztorysie za urządzenia grzewcze w naszym domu oraz powiemy sobie, jakie materiały też trzeba dokupić między innymi do tej oto kozy. Następnie przejdziemy do kominów. Mamy dwa kominy w naszym domu, powiemy, jaka wysokość, jaka średnica tych kominów i na koniec zakończymy przy C W, czyli naszych urządzeniach do, a właściwie jednym urządzeniu do ciepłej wody użytkowej, a jest nią bojler z funkcją pompy ciepła. Powiemy sobie, czy jest on wystarczający dla naszej rodziny dwa plus jeden. Zapraszam do konkretów. I zacznijmy kosztorys tych naszych urządzeń do ogrzewania domu od tej oto kozy. Koza z tych bardziej eleganckich, model Defro Orbis Top dziewięć K W, koszt pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych. My z niej jesteśmy zadowoleni, dosyć jest szczelna, w środku wszystko pokryte ceramiką, co też powoduje to, że się wtedy ona dosyć długo trzyma to nasze ciepło. Teraz trzeba powiedzieć coś, jeżeli chodzi o materiały na dolot. One kosztują dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych. Tyle nas kosztowały. W skład ich wchodzą cztery klamry, dwie rury płaskie, dwa zgięcia i wlot z kwasówki. W materiałach przyłączeniowych także trzeba doliczyć rurę żaroodporną jednometrową, kolano z wyczystką oraz to, co jest potrzebne do dołożenia do samego wlotu komina i tą zaślepkę. Jest to koszt około sześćset złotych, które też musimy doliczyć jako materiały montażowe, a sam montaż kozy to był koszt około trzystu złotych. Jeżeli chodzi o inne systemy grzewcze w naszym domu, bo ta koza jest używana głównie na duże mrozy, ewentualnie chcemy sobie zrobić jakiś klimacik w domu, tak to w większości ogrzewają nas klimatyzatory. Ten tutaj, który grzeje właśnie salon oraz łazienkę, to jest model Imoto, Rotenso Imoto pięć przecinek trzy K W. On kosztował pięć tysięcy osiemset złotych. Możemy nim sterować także przez telefon, bo ma funkcję Wi-Fi. Zaś drugi klimatyzator, który ogrzewa pokój dziecka oraz sypialnię, to jest jednostka też z Rotenso. Nazywa się Rotenso Revio trzy przecinek pięć K W i koszt jej to jest cztery tysiące sześćset złotych.
Przejdźmy teraz do kominów, które też musimy wliczyć do ogrzewania domu i dodatkowy koszt nam tworzą. Są to kominy, jeden, który jest podłączony z kozą, to jest ten, a drugi uniwersalny, który daje możliwość zastosowania innego źródła ciepła. Zrobiliśmy to z tego względu, że nie wiemy, jak się zmienią ceny prądu i w razie czego ewentualnie zawsze możemy coś innego tutaj wprowadzić, albo peleciaka, albo gaz. Więc stwierdziliśmy, że lepiej mieć dwa kominy i być przygotowani na wszystko. Jeżeli chodzi o koszty tych oto kominów, pierwszy, który jest z kozą, to jest Rauch standard dymowy, dwie wentylacje, F I dwieście, wysokość pięć przecinek pięć metra, ma trzydzieści lat gwarancji, jest zgodny z wszystkimi normami i pozwala na podłączenie drewna, węgla oraz brykietu, czyli urządzeń, które są na drewno, brykiet lub węgiel. Koszt tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy złote. Zaś drugi to jest Rauch Universal dymowy, dwie wentylacje, F I dwieście, wysokość pięć i pół metra i on jest na praktycznie wszystkie źródła ciepła, na pelet, gaz, olej, opałowy. Kosztuje tysiąc osiemset sześć złotych. Teraz przejdźmy jeszcze do naszego urządzenia na C W U, czyli do grzania wody użytkowej. Mamy tutaj boiler, boiler z firmy Ariston. On jest od razu z wmontowaną pompą ciepła i Wam od razu pokażę, jakie on też ma funkcje. Ma funkcję iMemory, czyli ona pamięta, kiedy najczęściej bierzemy prysznicę i przygotowuje wtedy ciepłą wodę użytkową. Ma funkcję Green, to jest ta funkcja energooszczędna, ona pozwala do pięćdziesięciu procent zredukować koszty energii. I funkcję mamy włączoną nocną. Funkcja nocna to jest tak ustawiona u nas, że po dwudziestej trzeciej włącza się sprężarka i wtedy on jest już bardzo cichy. I myślę, że to pod tym względem ma fajne ustawienia i naprawdę, jeżeli chodzi o ten pobór energii i rachunki, dobrze nam się sprawuje. Także widzę, że jest mnóstwo pozytywnych na internecie opinii odnośnie tego oto bojlera, czyli ludzie sobie też po prostu go chwalą. Pod nim mamy tutaj wiadro, bo się zbierają skropliny. On gdy pracuje w tej, w tej swojej funkcji pompy ciepła, to jednak te skropliny spadają w dół. Nie chcieliśmy ich łączyć z szambem, bo wtedy by dosyć szybko nam Znaczy no bardziej by nam po prostu je zapełniały, a powiem szczerze, raz tygodniowo trzeba tą, te wiadro wynieść ze skroplinami. U nas szambo jest dosyć drogie, bo płacimy za dziesięć metrów sześciennych dwieście osiemdziesiąt złotych i wolimy po prostu sobie samemu te wiaderko raz tygodniowo wynosić. Ciep-, jest to ciekawa opcja na pewno dla ludzi, którzy ma, grzeją klimatyzatorami i, po, i potrzebują po prostu osobny bojler do grzania domu. Więc myślę, że dla nich się to jak najbardziej e, sprawdzi. E, no i teraz jeszcze Wam zaraz podsumuję e, wszystkie koszty, o których e, rozmawialiśmy. Ten bojler jeszcze raz Wam pokażę. Aha, co jeszcze ważne, on ma osiemdziesiąt litrów i e, tutaj dla rodziny dwa plus jeden jest on wystarczający. Aczkolwiek yy, myślę, że stulitrowy dawałby większy komfort, a też jest tak możliwość zakupu takiego stulitrowego. Yy, nasz kosztował, yy, już Wam mówię dokładnie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Yy, ten stulitrowy jest troszeczkę droższy, ale yy, na pewno da większy komfort, że jeszcze potem ta woda po wykąpaniu tych trzech osób i zostanie jeszcze ciepła woda na pewno na mycie naczyń, a u nas już takiej pewności w stu procentach nie mamy, nieraz trzeba chwilkę odczekać, więc myślę, że jak najbardziej polecam bardziej ten stulitrowy. Jest tu także funkcja Wi-Fi, ma on jeden przecinek dwa kilowatów, mówię, działa głównie na tym trybie u nas oszczędnym, w ogóle go nie włączamy na tym trybie z grzałką. Materiały do podłączenia jego jeszcze kosztowały tysiąc pięćset złotych, a robocizna, to którą zapłaciliśmy za podłączenie tego bojleru, to był koszt pięćset złotych. No i przejdźmy właśnie do tego ogólnego naszego rozrachunku. Już Wam pokazuję listę. Tak jak wcześniej wspominałem, C W U, czyli grzanie wody użytkowej, bojler z funkcją pompy ciepła, Ariston, Moder, model Laidios Hybrid, to jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Materiały do jego podłączenia to jest koszt tysiąc pięćset złotych, robocizna pięćset złotych, co daje koszt za urządzenia do C W U cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o ogrzewanie, Koza Defro Orbistop dziewięć kilowatów, pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych, materiały montażowe do lotu dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych, sam montaż kozy trzysta złotych, do tego też klimatyzacja Rotenso Imoto pięć przecinek trzy kilowatów pięć tysięcy osiemset złotych, klimatyzacja Rotenso Revio trzy i pół kilowata cztery tysiące sześćset złotych, co daje łącznie kwotę za ogrzewanie i za te urządzenia nasze grzewcze szesnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem złotych. Jeżeli chodzi o kominy, Pierwszy komin z Rauch Standard F I dwieście, wysokość pięć i pół metra, tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy złote i drugi Rauch Universal, dwie wentylacje F I dwieście, wysokość pięć i pół metra, tysiąc osiemset sześć złotych. Co łącznie za grzanie wody, ogrzewanie i kominy daje kwotę dwadzieścia cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. Tak to wygląda w naszym przypadku. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrowienia. Hej!